Witam. Przyjechał dzisiaj do nas Ford Mondeo M K pięć z dwa tysiące piętnastego roku, silnik jeden sześć T D C I, sto piętnaście koni. Ym, Zrobiliśmy pomiary, zhamowaliśmy seryjne, y, te, te parametry trzyma, jest sto piętnaście koni, dwieście siedemdziesiąt niutonometrów jest idealnie. Ja już tutaj spróbowałem odczytać w międzyczasie program z tego sterownika, ponieważ w niektórych egzemplarzach da się odczytać go po złączu O B D. Natomiast, y, no, też z nowszymi, y, z nowszymi zabezpieczeniami czasami trzeba te sterowniki wyciągnąć i tu niestety będzie trzeba ten sterownik wyciągnąć, co, co właśnie teraz będziemy robić. Dobra, program jest gotowy. Teraz wrzucimy do sterownika. Na szczęście nie musimy rozbierać tego sterownika, jak widać, tylko, y, po pinach, y, go możemy odczytać i programować. Wrzucimy program i idziemy hamować. Skończyliśmy strojenie tego samochodu. Wyniki mamy na poziomie stu trzydziestu trzech koni. Jeśli chodzi o moc, no można by tu troszeczkę jeszcze więcej zrobić, ale szereg parametrów zdecydował o tym, że zostawimy taki wynik. Zresztą klient też chciał taki, e, nie, nie jakieś wielkie szaleństwo, także takim wynikiem się będzie cieszył pewnie bezawaryjnie przez wiele, wiele lat. E, I co tu mamy jeszcze w granicach około trzystu dziesięciu niutonometrów. No tak kręciliśmy te samochody do trzystu piętnastu, trzystu dwudziestu tak maksymalnie. Tutaj ten też wynik zostawimy, także, e, te wyniki są bardzo fajne i dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu.
Jest?
Mhm.
Także już skończyliśmy w ogóle nagrywanie tego filmu.
Bo miałeś pół głowy.